Ej, mordeczki, czy tylko mnie jara, jak widzę, że inne osoby zaczynają działać w internecie, nieważne, czy to są osoby gdzieś z mojego otoczenia, czy po prostu randomowi ludzie. Jak widzę, że ktoś zaczyna fajnie się rozwijać, działać na przykład w social mediach, może ktoś zakłada markę odzieżową, może ktoś tworzy content z siłowni. Cokolwiek to jest, to jest mega zajebiste wykorzystanie po prostu możliwości dzisiejszych czasów. Mnie osobiście jara, że mogę być taką osobą, że mogę po prostu wykorzystywać to, że mamy social media, że mamy internet. Sam nagrałem ponad 30 wywiadów, szczególnie z ludźmi z zagranicy. Mam dwie strony internetowe dosłownie i utrzymuję się z muzyki i z tego, że działam w internecie. Także jestem w chuj wdzięczny i mega mnie to jara, że my jako młodzi ludzie możemy w ten sposób właśnie pracować i się rozwijać. Pozdro dla każdego, kto tam grinduje, wrzuca, ma jakąś pasję, chce coś osiągnąć i po prostu przy pomocy social mediów właśnie dąży do tych swoich celów. Mnie to mega jara i zawsze dla mnie to jest mega zajawka, szczególnie jeżeli ktoś jest w porządku, jest taki w miarę, wiecie, ogarnięty i tak dalej, nie odkleja mu się. Chociaż z tym odklejaniem to każdy może mieć własną opinię, ale to już nie o to chodzi. Po prostu jeżeli ktoś fajnie, konsekwentnie napieprza, to mnie to też motywuje, niezależnie od tego, czy jest w branży muzycznej, czy cokolwiek tak jak ja, czy jest to zupełnie coś innego, na przykład, nie wiem, marka odzieżowa, czy nawet jakiś fitness, cokolwiek. Wielkie pozdro i ciśnijcie dalej i lecimy z tym.